Dobra, oficjalnie witam Was serdecznie, osiemnastego czerwca, godzina dwudziesta trzydzieści, Dawid Borcuk z kanału Świadomi Traderzy. Pamiętajcie, mała zmiana u nas tutaj nastąpiła, a mianowicie o dwudziestej trzydzieści od teraz zaczynamy sobie analizę rynków tradycyjnych, a analiza rynku krypto o godzinie dwudziestej pierwszej. Także taka zmiana nastąpiła z racji tego, że wtedy będziemy się bardziej wyrabiać w tym czasie i nikt nie będzie musiał czekać na konkretne nagrania. Pamiętajcie oczywiście w międzyczasie, wszystko co przekazuję ma charakter jedynie edukacyjny i nie są to porady inwestycyjne. Zaczynając od początku naszej listy, którą zwykle sobie analizujemy, na razie pozwoliłem sobie dołożyć jeszcze trzy aktywa, czyli aktywa z w parze do jena, bo ostatnio były takie prośby, więc jak najbardziej te aktywa tutaj też do nas doszły. Ale zaczynając od początku, czyli od złota, bo to jest aktywo, które najczęściej Was interesuje, więc w pierwszej kolejności na, na, na liście, którą tutaj pokazuję. Jeśli chodzi o złoto, złoto aktualnie wypełniło korektę nieregularną, jak sobie zaobserwujecie, na cały ten ruch od szczytu do aktualnego dołka, potencjalnie zwróćcie uwagę, w jaki sposób ta korekta nieregularna się nam wypełniła. Mierzymy sobie aktualnie ten największy zasięg korekty i przenosimy go do aktualnego niższego dołka. I zwróćcie uwagę, w jakich aktualnie rejonach się zatrzymaliśmy, okolice dwa tysiące trzysta trzydzieści jeden. Widać, jak ładnie rynek na ten poziom zareagował. Dodatkowo, jeśli się jeszcze tutaj rozejrzymy właśnie w okolicach tego poziomu, to też zaobserwujemy, że ten poziom jest dodatkowo wzmocniony osiem osiem sześć, na którym, uwaga, jest układ harmoniczny alternatywny, czyli układ harmoniczny szarka, tak zwanego, tak zwany układ harmoniczny rekina, to jest układ właśnie, tak jak mówię, alternatywny, oparty o korektę nieregularną. Jeszcze tylko zrobię drugą część tego układu, o właśnie i punkt D tutaj, czyli ten klaster pomiędzy wydłużeniem Fibonacciego, czyli z korekty nieregularnej oraz osiem osiem sześć. Więc tu uwaga, bo zwróćcie uwagę na to, co nam się dzieje na wolumenie. Najpierw porównajmy sobie w ramach całego tego spadku od, od punktu X do punktu C wszystko to, co się działo na wolumenie podażowym. Mam nadzieję, że to jest w miarę dobrze widoczne. I teraz porównajmy sobie te wszystko to, co się dzieje nam w ramach fali C D na wolumenie popytowym. Więc ten kierunek na razie, jeśli chodzi o rynek, to dosyć dobrze to, to, to rynek nam pokazuje i obrazuje. Więc bardzo możliwa jest tutaj sytuacja taka, że prawdopodobnie będziemy wybijać ten opór i będziemy się kierować na, uwaga, mierzenia zewnętrzne, a te mierzenia zewnętrzne opiewają nam na sto dwadzieścia siedem i dwa oraz sto sześćdziesiąt jeden i osiem. Więc żeby zerknąć sobie na ten taki troszkę szerszy setup, który nam tutaj wychodzi, oczywiście możemy sobie już zerknąć na godzinówkę i poprowadzić sobie, a nie, przepraszam, tutaj w ten sposób, w ten sposób, o, to już mamy lokalnie. Chciałem właśnie powiedzieć, że prowadząc sobie, można powiedzieć, w ten sposób linię po ostatnich wierzchołkach, dojdziemy prawdopodobnie właśnie jeszcze do szczytu, do tej, tej naszej takiej linii, takiej lokalnej linii trendu, ale już widzimy, że właśnie jeszcze w tym miejscu, gdzie wskazaliśmy sobie opór, ta linia trendu się znajduje, także tak jak mówię, jej wybicie najprawdopodobniej po prostu pokieruje nas do mierzeń zewnętrznych. Także jeśli pęknie nam dwa tysiące trzysta trzydzieści trzy, dosyć myślę, że prosty do, do zapamiętania poziom, no to widzimy się na mierzeniach zewnętrznych.
Idąc dalej, kolejne aktywo, czyli ropa. Ropa nie, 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 inaczej, nie przestaje w tym swoim pejdzie, w tym swoim rajdzie na północ. Zwróćcie uwagę, że mierząc sobie całą tę ostatnią, największą falę spadkową, mijamy już poziom ostatni wewnętrzny, czyli osiem osiem sześć. A jeśli ten poziom jest negowany, to zwykle wychodzimy na mierzenia zewnętrzne. Czy jeszcze jesteśmy coś tutaj w stanie dostrzec, zerknąć, gdzie mamy potencjalne opory już z całego impulsu spadkowego, wykonując tego typu mierzenie? Jak najbardziej mamy. Widzimy jeden konkretny poziom, który na ten moment jest kluczowy, bo zwróćcie uwagę, na pięćdziesiątce była malut, malu, właściwie można powiedzieć malutka reakcja. Pamiętamy oczywiście, że ropa bardzo lubi pięćdziesiątkę, niemniej przy tak mocnych wolumenach popytowych rzeczywiście ta reakcja mogła być niewielka. Najbliższy poziom, do którego podążamy, to już jest poziom mocniejszy, czyli sześćdziesiąt jeden i osiem Fibonacciego. I co ważne, jeśli przy tym poziomie również zobaczymy jakąś niewielką reakcję, być może jakieś retesty, no to wtedy kolejnym poziomem, do którego najprawdopodobniej będziemy podążać, jest ostatnie tutaj w tym przypadku mierzenia zewnętrzne z naszej, z tego tak zwanego naszego ostatniego poka, czyli pomiaru ostatniej korekty. To wtedy będą rejony osiemdziesiąt pięć trzydzieści jeden. Na razie osiemdziesiąt jeden i pół przed nami do testowania przez cenę. U S D P L N. O, tu widzę, że jakiś stary nasz układ został. Może czterogodzinówkę sobie na chwilkę włączymy. Bardzo ładnie nam się to wypełniło. Co ciekawe, na niższych interwałach całkiem przyjemnie się tutaj utrzymywało nam wolumen popytowy w mo-, w momencie dochodzenia do oporu. Już nie będę może na razie sprawdzał na niższych interwałach, jak to wyglądało, czy mieliśmy jakąś tam formację odwrócenia. Niemniej w obecnej sytuacji, jeśli chodzi o U S D P L N, a tak, to co powinniśmy zrobić, w pierwszej kolejności nanieść sobie siatkę Fibonacciego od najniższego dołka do najwyższego szczytu, mierząc cały impuls i mamy przed sobą jeden konkretny target. Pamiętajmy, że dolar bardzo lubi sześćdziesiąt jeden i osiem i na razie dopóki nie widzimy żadnego innego klastra, to jest jedyne wsparcie, do którego jesteśmy w stanie teraz mierzenie sobie tutaj odnieść. I co jeszcze? I to wszystko na razie na tym aktywie. Euro P L N. Euro P L N reaguje nam tutaj na mierzenie. Przypomnę jeszcze z tej strategii, którą Wam niejednokrotnie pokazuję. Zawsze to zawsze, jeśli mamy tylko możliwość, nanosimy siatkę Fibonacciego jeszcze na tę naszą ostatnią falę. I to jest, zwróćcie uwagę, jest setup, który chyba, w, nie wiem kiedy pokazaliśmy, pokazaliśmy siedemnasty, to w dniu wczorajszym sobie nawet analizowaliśmy. I zwróćcie uwagę, e, dokładamy siatkę Fibonacciego ostatniej fali, czyli to, co było dzisiaj od rana, cała ta fala, która się nam uformowała. I mamy sto sześćdziesiąt jeden i osiem na ten moment bardzo ładnie wybronione. Z tym, że zweryfikujmy sobie, jak to wygląda na niższych interwałach na wolumenie. I zwróćcie uwagę, że jeśli chodzi o te wolumeny, na razie wciąż tego wolumenu popytowego za mocnego niestety nie ma. E, więc przechodzimy sobie z powrotem na godzinówkę i jeśli ten setup będzie wybijany, to duże fi będziemy tutaj wybijać, to dokładamy sobie siatkę Fibonacciego, czyli nakładamy, możemy wziąć pod uwagę tylko i wyłącznie fragment impulsu, z racji tego, że zwróćcie uwagę, jeśli weźmiemy fragment impulsu i zmierzymy sobie sześćdziesiąt jeden i osiem i dołożymy sobie jeszcze tutaj biegunowość, to mamy bardzo ładne wsparcie, które wychodzi nam w okolicach cztery trzydzieści jeden, cztery trzydzieści jeden, trzydzieści jeden. O, bardzo łatwy poziom do zapamiętania. Także jeśli tutaj to duże fi nam puści, a jest taka oczywiście możliwość, no to tak jak mówiłem, cztery trzydzieści jeden, cztery, cztery trzydzieści jeden, trzydzieści jeden.
Idąc do Nasdaqa, tutaj mamy setup, który sobie, o którym sobie mówiliśmy na, przypomnę, naszym szkoleniu, gdzie omawialiśmy wolumen skumulowany. Mówiliśmy sobie tutaj o tej dywergencji na wolumenie skumulowanym, o potencjalnym setupie na, uwaga, to jest korekta pędząca, która nam tutaj wychodziła, dodatkowo wzmocniona tym ruchem trójfalowym na wydłużeniu Fibonacciego i bardzo ładnie de facto nam to zadziałało. Zwróćcie uwagę, po jednym reteście. Usuńmy sobie teraz ten nasz ostatni setup, dołóżmy sobie jeszcze jedną rzecz, bo tutaj widzę, że całkiem nieźle wolumen popytowy, zwróćcie, nam się trzyma. A, przepraszam, to M pięć. To jest M pięć. Wejdźmy sobie na wyższy interwał. O właśnie. O właśnie, chociaż też na ten moment nie powinno być jakiejś większej niespodzianki, jeśli chodzi o wolumeny. Może nawet na M trzydzieści zejdziemy. O, dokładnie tak, tu będzie to le-, nieco lepiej widoczne. Dołóżmy sobie siatkę Fibonacciego na całą naszą ostatnią falę, czyli od dołka do aktualnego szczytu i jeszcze dołóżmy sobie potencjalną, e, potencjalną siatkę Fibonacciego na tak zwanego ostatniego poka. Więc gdybyśmy jeszcze zrealizowali nieco tego ruchu spadkowego, tego ruchu korekcyjnego, to zwróćcie uwagę, mamy bardzo ładny klaster na wsparciu właśnie na Nasdaqu. Okolice dziewiętnaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt cztery, dziewiętnaście tysięcy siedemset sześćdziesiąt siedem. I to, co jeszcze można sobie tutaj zaobserwować, bardzo ładnie to, pod, to wygląda pod kątem, zwróćcie uwagę, korekty prostej. Czyli nie dość, że mamy klaster na tak zwanym, em, złotym środku Fibonacciego, to dodatkowo mamy jeszcze korektę prostą, która również wypada no właśnie mniej więcej w tych rejonach. Także bardzo ładny setup, jeśli chodzi o Nasdaqa. Idąc do nadgazu, mówiliśmy sobie ostatnio o tym setupie z układem harmonicznym, zwróćcie uwagę, dwukrotnie przetestowany, finalnie wybity. Szkoda, zabrakło tutaj minimum do tego, żebyśmy doszli do sześćdziesiąt jeden i osiem, no ale zdarza się i tak oczywiście na rynku. Usuwam już na razie te mierzenia, zejdźmy sobie na troszkę niższy interwał, sprawdźmy, gdzie mamy najbliższe oporu z trzydziestominutówki. Powoli zaczyna nam się coś tutaj budować na wolumenie, e, więc możemy jak najbardziej oszacować, gdzie są te rejony, w których możemy się zatrzymać. Jest jeden na ten moment, który możemy wskazać, a mianowicie rejon właśnie, w którym jest sześćdziesiąt jeden i osiem, ale to, co jeszcze w ramach tego poziomu nam tutaj, e, wypada, to jest, zwróćcie uwagę, bardzo ładny poziom wynikający z biegunowości. Zwróćcie uwagę, jak wiele razy był ten poziom testowany. Tutaj był testowany jako opór, wcześniej był testowany jako wsparcie, ponownie wcześniej jako wsparcie i aktualnie znowu rynek podchodzi do tego, żeby ten poziom przetestować. Także jeśli chodzi o nadgaz, kierunek na razie jest jeden. S and P. S and P dobija do ważnego oporu, tylko to, co sobie ostatnio mówiliśmy, jeśli chodzi o Nasdaqa i S and P, to jest taki moment, w którym należałoby uważać trochę z racji tego, że zwróćcie uwagę, jak mocne wolumeny popytowe są aktualnie na rynku. Czy to jest na Nasdaqu, czy to jest na S and P, tak jak tutaj w tym przypadku. I w momencie, kiedy dobijamy do tych poziomów wynikających z ostatnich mierzeń wewnętrznych, z mierzeń zewnętrznych, niejednokrotnie jest tak, że te reakcje są niewielkie i finalnie te poziomy wybijamy. Także pamiętajmy, lepiej jest grać z trendem, trend traktować jako swojego przyjaciela i wchodzić na ewentualnych korektach i załapać się na kolejne, w tym przypadku ruchy wzrostowe. Także jeśli chodzi o Nasdaqa, chwilowo nic, przepraszam, S and P, chwilowo niestety tutaj nic nie widzę.
Jeśli chodzi o euro-dolara, prawdopodobnie tutaj będziemy mieć troszkę bardziej rozbudowany setup, setup trochę korekcyjny, bo jeśli sobie nałożymy siatkę Fibonacciego od dołka do szczytu, potencjalnie poszukamy rozwinięcia tutaj na korekcie nieregularnej, to zaobserwujcie, że jest tutaj potencjalny setup, który możemy rozgrywać. O właśnie, biorąc właśnie w ten sposób to mierzenie, mamy dwa poziomy. Pierwszy właśnie, taki typowo wynikający z wydłużenia Fibonacciego jeden zero siedem dziewięćdziesiąt sześć, drugi standardowy na sześćdziesiąt jeden i osiem, czyli jeden zero siedem zero trzydzieści dwa. Jeden i drugi jest aktualnie tutaj ważny. Idąc do DAX-a, też widzę, że z naszej poprzedniej analizy to jest M piętnaście, a to chyba nawet wczoraj sobie rozeznawaliśmy, jeśli dobrze mówię, nie, z czternastego. No już, dobra, już nie pamiętam. Mamy bardzo ładnie wykonany ruch trójfalowy, tylko że zwróćcie uwagę, że w ramach całego tego ruchu trójfalowego, który nam się tutaj wykonał, nie mamy praktycznie wolumenów podażowych, co jest dosyć ważną wskazówką z racji tego, że chwilowo podaż, można powiedzieć, jest, jest w odwrocie. Przejdźmy sobie na nieco wyższy interwał, może M trzydzieści będzie tutaj to nieco lepiej widoczne. O właśnie, i też to, to widać bardzo dobrze na, na wyższych interwałach. Zaobserwujcie, że chwilowo ten wolumen popytowy na razie nam się utrzymuje. Potencjalnie w obecnej sytuacji, jeśli chodzi o ym, DAX-a, bardzo możliwe, że wypełni nam się taka forma tak zwanej korekty w korekcie. I to jest nasze najważniejsze wsparcie na tym aktywie. Żeby dokładnie sobie wyznaczyć, żeby dokładnie sobie pokazać, zmierzmy sobie właśnie ten zasięg korekty w ten sposób. Dołóżmy sobie do obecnego szczytu i też widzimy potencjalny finał tego zasięgu korekcyjnego. Dodatkowo w obecnej sytuacji też sprawdźmy, gdzie wypada nam potencjalna korekta prosta, bo jak najbardziej ją tutaj mamy. Mamy falę A, mamy tutaj falę B i mamy falę C, która mogłaby się w tych rejonach zakończyć. <coughs> Przepraszam. Żeby ją zmierzyć, mierzymy sobie też równość, również równość fal dokładnie w ten sposób i zwróćcie uwagę, wszystko wypada nam właśnie mniej więcej w jednych rejonach. Okolice osiemnaście tysięcy czterdzieści cztery, także na DAX-ie na razie najważniejsze wsparcie. Idąc dalej do pszenicy. Pszenica prze na południe mocno i to mocno i jeszcze mocniej patrząc na te wolumeny. Więc tutaj ciężko wyznaczyć jakiś, jakiś setup na łapanie tego potencjalnego dołka. E, bardzo ciężkie są tego typu momenty z racji tego, że rynek niejednokrotnie, tak jak tutaj zwróćcie uwagę, mocno rozjeżdża te najważniejsze wsparcia, które mamy przy tak mocnych wolumenach. Także też w obecnej sytuacji ciężko tutaj mówić o jakichś konkretniejszych wsparciach. Na ten moment, biorąc pod uwagę strategię Fibonacciego, patrzymy po prostu na kolejne mierzenia wewnętrzne, czyli siedem osiem sześć oraz osiem osiem sześć. Ale tak jak mówiłem wcześniej, jeśli chodzi o wolumen, ciężki jest on tutaj do zweryfikowania pod kątem złapania jakiejkolwiek pozycji długich. Funt do dolara. Może na M trzydzieści sobie wejdźmy. Co nam się tutaj formuje, jeśli chodzi o funta do dolara, ale też potencjalnie, bardzo podobnie jak rozmawialiśmy w przypadku chyba euro-dolara bodajże to było, zwróćcie uwagę, że potencjalnie też mamy tutaj korektę prostą, która nam się wypełnia i korekta prosta, która prawdopodobnie podpowie nam, jaki będzie tutaj finał układu harmonicznego wewnętrznego, bo jeśli sobie nałożymy od najniższego dołka do aktualnego szczytu siatkę Fibonacciego, no to jesteśmy w stanie sobie rozeznać potencjalny finał właśnie tego naszego układu harmonicznego po części Leonardo, po części Gartleya, tak, bo ten punkt B układu harmonicznego jest tak mniej więcej pomiędzy pięćdziesiątką oraz sześćdziesiąt jeden i osiem. O jakim układzie dokładnie mowa? Chodzi o, układy, o, o układ, w ramach którego punkt D układu harmonicznego mieści się na siedem osiem sześć Fibonacciego, czyli okolice jeden dwadzieścia sześć siedemset siedem. To są te rejony jako wsparcie. Patrząc jeszcze na srebro, usunę sobie stare mierzenia, żeby mieć aktualnie. H jeden. Srebro widzimy po wolumenach, zaczyna nam się coś powoli, powoli tutaj budować. Na M trzydzieści, no nie mamy tutaj zgodności, chociaż lokalnie kończy nam się tutaj siła sprzedażowych. Dobra, e, prawdopodobnie jeszcze nieco miejsca na północ mamy, tylko będą bardzo dla nas ważne poziomy, które też nam, tak jak w, w przypadku poprzedniego aktywa, wynikają z układu harmonicznego wewnętrznego. Zwróćcie uwagę, mamy reakcję na sześćdziesiąt jeden i osiem, więc już możemy się spodziewać, że najprawdopodobniej będziemy tutaj widzieli układ harmoniczny Gartleya. To, w jaki sposób też układa nam się cała ten, ten, cały ten ruch trójfalowy w ramach układu harmonicznego wewnętrznego, podpowiada nam, że najprawdopodobniej będziemy właśnie tutaj realizowali finalne swoje podejście na tym aktywie w okolicy właśnie siedem osiem sześć Fibo. Zwróćcie uwagę też, że tutaj nieco tuż poniżej tego poziomu mamy formację świecową, którą też trzeba wziąć pod uwagę jako poziom, do którego, w ramach którego może nam tutaj to aktywo zareagować. I to tyle, jeśli chodzi o silver. O Bitcoina omawialiśmy sobie na, na naszym poprzednim spotkaniu. Dolar do jena. Poprzednia analiza jak najbardziej, ona wciąż jest nam tutaj aktualna. Dokładając sobie mierzenie tak zwanego P O K A, czyli pomiaru ostatniej korekty, zwróćcie uwagę, że również mieścimy się w tej strefie i tu uwaga, bliżej tego mierzenia ostatniego wewnętrznego, tak, czyli osiem osiem sześć Fibonacciego, więc tu jest najmocniejszy opór. Funt do jena. Widzę, że ostatnio coś na piętnastominutówce sobie mierzyliśmy. Możemy już usunąć te stare mierzenia i zweryfikujmy, co się dzieje tutaj na tym aktywie, bo ewidentnie jest jeszcze miejsce na północ. Jeśli sobie zmierzymy całą tę falę spadkową, widzimy, jak mocno walczymy w okolicy sześćdziesiąt jeden i osiem i ten poziom już kilkukrotnie, zwróćcie uwagę, był testowany pierwszy raz, drugi raz, trzeci, aktualnie czwarty, jest czwarta próba uderzenia tego poziomu. Niemniej, jeśli ten poziom zostanie wybity, a najprawdopodobniej tak się stanie, to widzimy się na głębokim e, układzie harmonicznym wewnętrznym, czyli to są te poziomy, ostatni poziom wewnętrzny, czyli osiem osiem sześć Fibonacciego. Tu możemy rozeznawać zarówno poziom, e, układ harmoniczny nietoperza, jak i układ harmoniczny Gartleya w tym właśnie szerszym kontekście, tak? Czyli ten układ harmoniczny Gartleya właśnie do osiem osiem sześć Fibo, więc ten poziom będzie tutaj bardzo ważny. Jeśli chodzi o euro-jena, też wejdźmy sobie na troszkę wyższy interwał, żeby rozeznać sobie otoczenie.
Usuńmy sobie stare mierzenia, które nam gdzieś tutaj zostały. E, rozeznajmy sobie, co się nam tutaj dzieje. Wolumenów podażowych praktycznie nie ma, więc to jest oczywiście już informacja z czterogodzinówki, w jakim kierunku możemy patrzeć. Na godzinówce również widzimy bardzo mocne wolumeny wskazujące nam na potencjalne dalsze e, kierunki na północ. Dołóżmy sobie siatkę Fibonacciego całego tego impulsu spadkowego i też widzimy, że obracamy się właśnie w okolicy sześćdziesiąt jeden i osiem, więc mamy pierwsze uderzenie, mamy drugie uderzenie, za chwilkę trzecie i czwarte prawdopodobnie nastąpi. I tak jak już wiemy ze statystyki Fibonacciego, ze statystyki na poziomach Fibonacciego, jeśli dany poziom jest trzy, cztery, pięciokrotnie uderzany, automatycznie jego siła traci na znaczeniu i najprawdopodobniej jest wtedy wybijany. A jeśli ten poziom będzie wybijany, będziemy tutaj realizować dalsze poziomy wewnętrzne z docelowym wybiciem nawet do poziomów zewnętrznych, jeśli nie pojawi nam się tutaj żadna dywergencja na wolumenie skumulowanym. I też zaobserwujcie, że potencjalnie ma, możemy tutaj jak najbardziej rozmawiać o układzie harmonicznym wewnętrznym. Nie jest on aż tak bardzo techniczny z racji tego, że to sześćdziesiąt jeden i osiem już pozostało ponadbijane, niemniej tego typu układy jak najbardziej też się nam wypełniają i pierwsze mierzenie zewnętrzne będzie tutaj grało główną rolę. Także tyle, jeśli chodzi o propozycje, które ja dla Was miałem. Widzę, że dzisiaj o, pewnie nie wszyscy się przyzwyczaili, że, że zmieniliśmy nasze godziny naszych spotkań z, z rynków tradycyjnych oraz rynku krypto. Także jeszcze raz przypominam, dwudziesta trzydzieści od tego tygodnia robimy rynek tradycyjny, a o dwudziestej trzydzieści rynek krypto. Także tyle na dzień dzisiejszy. Za trzynaście minut zaczynamy rynek krypto, a osobom, które przyszły na rynek tradycyjny, serdecznie dziękuję. I oczywiście widzimy się w dniu jutrzejszym o godzinie dwudziestej pierwszej na szkoleniu. Serdecznie zapraszam i trzymajcie się do jutra.